Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem. Ostrzeżenie Carla Junga rozbrzmiewa przez wieki niczym upiorny szept, niewidoczny, a jednak wszechobecny, kształtujący losy w sposób, którego większość ludzi nigdy nie dostrzega. Cień, nasze ukryte, wyparte ja, czai się pod powierzchnią, manipulując myślami, sabotując marzenia i pociągając za sznurki zmroku. Ci, którzy go ignorują, wcale mu nie umykają. Stają się jedynie jego marionetkami. Rozejrzyj się, a zobaczysz cień przy pracy wszędzie. Mężczyzna, który chełpi się swoją cnotą, a w sekrecie oddaje się tym samym występkom, które potępia. Kobieta, która głosi miłość i światło, kipiąc jednocześnie niewypowiedzianą urazą. Człowiek, który za swoje nieszczęścia obwinia świat, ślepy na własne destrukcyjne wzorce. To nie są zbiegi okoliczności. To nieświadome siły w działaniu, które pchają ludzi ku własnej ruinie, podczas gdy oni pozostają w błogiej nieświadomości. Jung nie mówił o cieniu jako o zwykłej teorii psychologicznej. Postrzegał go jako fundamentalną rzeczywistość ludzkiej egzystencji. To ta część ciebie, której odmawiasz uznania, myśli, które tłumisz, impulsy, których istnieniu zaprzeczasz. A jednak niczym wilk czający się w ciemności, on patrzy i czeka. A gdy uderza, robi to z precyzją, często w momencie, w którym najmniej się tego spodziewasz. Pomyśl o starożytnych mitach, tych ponadczasowych opowieściach, które ostrzegały nas przed niebezpieczeństwami ignorowania naszej mrocznej natury. Tragiczny grecki bohater, który w swojej arogancji zaprzecza własnym wadom, by ostatecznie przez nie upaść. Potwór czający się w głębinach, który staje się tym silniejszy, im dłużej pozostaje niezakwestionowany. To nie są zwykłe baśnie, to odbicia psychologicznej prawdy. To, co ukryte, nie znika, ropieje, wzrasta w siłę, a kiedy w końcu się wyłania, czyni to z mocą, która może zniszczyć wszystko na swojej drodze. Współczesne życie wcale nie uczyniło cienia mniej niebezpiecznym. Wręcz przeciwnie, uczyniło go bardziej zwodniczym. Społeczeństwo nagradza tych, którzy tłumią swoją ciemność. Prezentują doskonałą, wyselekcjonowaną wersję siebie, grzebiąc prawdziwe emocje pod warstwami pozorów. Ale prawdy nie da się grzebać wiecznie. Im bardziej zaprzeczasz swojemu cieniowi, tym większą zyskuje on władzę. Przesiąka do twoich wyborów, twoich relacji, twoich porażek. Jest niewyjaśnionym gniewem, który wybucha bez ostrzeżenia, autosabotażem, który niszczy szanse, zazdrością, która zatruwa przyjaźnie. Ignorowanie cienia to nie tylko bycie ślepym na część siebie, to bycie przez nią rządzonym. Nieświadomość nie negocjuje, nie dba o twoje iluzje kontroli.
Jeśli odmawiasz dobrowolnego zmierzenia się z nią, narzuci ci się w sposób, którego nie przewidzisz. A gdy nadejdzie ten moment, nie rozpoznasz siebie w chaosie, który nastąpi. Pytanie nie brzmi więc, czy masz cień. Masz go. Pytanie brzmi, czy zmierzysz się z nim, zanim będzie za późno. Większość ludzi spędzi całe życie, uciekając przed swoim cieniem, myląc starannie skonstruowane maski z prawdziwym ja. Ale im bardziej uciekasz, tym bardziej karmisz to, co cię ściga. Im dłużej zaprzeczasz swojej ciemności, tym silniejsza staje się w głębinach, czekając na idealny moment, by odzyskać swoją moc. Cień nie pozostaje bierny, domaga się ekspresji, a jeśli mu się jej odmawia, znajduje własny sposób, by wyjść na powierzchnię. Widzisz to u mężczyzny, który wybucha w nagłych, niekontrolowanych napadach wściekłości, twierdząc, że zwykle taki nie jest. Widzisz to u kobiety, która nie potrafi wyjaśnić, dlaczego wciąż sabotuje swoje związki. Widzisz to u tych, którzy poświęcają życie na potępianie grzechów, które sami w tajemnicy popełniają. Oni nie mają kontroli, coś głęboko w nich ją ma, a jednak prawdziwa tragedia nie leży w tych erupcjach nieświadomej ciemności. Prawdziwa tragedia dotyczy tych, którzy nawet nie podejrzewają, że w ich wnętrzu toczy się wojna. Racjonalizują swoje nieszczęścia, znajdując zewnętrzne przyczyny każdej porażki. Żyją w więzieniu, które sami stworzyli, nieświadomi klucza, który cały czas był w ich posiadaniu. Jung dobrze to rozumiał. Wiedział, że to, co pozostaje nieświadome, nie przestaje istnieć. Po prostu rządzi z cienia, zamieniając człowieka w kogoś obcego dla samego siebie. Wyobraź sobie na chwilę osobę, która tłumi swój cień tak kompletnie, że przekonała samą siebie o swojej całkowitej cnocie. Taka osoba nie tylko będzie ślepa na własne wady, ale będzie je projektować na innych. Stanie się nadwrażliwa na zło w świecie, wytykając ciemność w innych, a nie dostrzegając jej w sobie. Stanie się nietolerancyjna, sztywna, przekonana o własnej prawości, a w swojej krucjacie przeciwko postrzeganej niegodziwości stanie się tym samym, czym rzekomo gardzi. W ten sposób cień rządzi najlepiej, sprawiając, że człowiek myśli, iż jest na niego odporny. Ale cienia nie da się zniszczyć. Jest częścią ciebie tak samo jak twoja dobroć, twoja inteligencja, twoje marzenia. Jedyny wybór, jaki masz, to czy go zintegrujesz, czy pozwolisz, by pożarł cię od wewnątrz. Zintegrowanie cienia nie oznacza stania się złym, nie oznacza poddania się chaosowi czy oddawania się destrukcji. Oznacza stanie się całością. Oznacza poznanie siebie tak głęboko, że nic w tobie nie pozostaje niezbadane, nic w tobie nie pozostaje nieuznane.
Oznacza posiadanie swoich pragnień zamiast bycia przez nie kontrolowanym. Rozumienie swojej ciemności zamiast padania jej ofiarą. Jest to jednak proces przerażający. Spotkanie z cieniem jest jak stanięcie przed lustrem, które nie odbija osoby, którą chciałbyś być, ale osobę, którą naprawdę jesteś. To konfrontacja z rzeczywistością własnej hipokryzji, własnej tłumionej wściekłości, własnych nieuznanych słabości. Wielu się odwróci, wielu wycofa się w komfort swoich iluzji, ale ci, którzy odważą się spojrzeć, odnajdą coś jeszcze, co spogląda na nich z drugiej strony, coś nieoczekiwanego, odnajdą moc. Największy paradoks samopoznania polega na tym, że to, czego boimy się najbardziej, kryje klucz do naszego wyzwolenia. Cień nie jest jedynie rezerwuarem wypartych popędów i nieuznanych wad, jest również źródłem naszego najgłębszego potencjału. Pod jego chaosem kryje się siła, która, jeśli zostanie okiełznana, przekształca fragmentaryczną jednostkę w coś pełnego, coś nie do powstrzymania. Ale by dotrzeć do tej mocy, trzeba być gotowym, by zejść w otchłań. Większość tego nie zrobi. Większość wybierze dobrze oświetloną ścieżkę konwencji, kurczowo trzymając się swojego kruchego poczucia cnoty, przerażona tym, co mogłaby znaleźć, gdyby przyjrzała się sobie zbyt blisko. Społeczeństwo zachęca do tej ślepoty. Od dzieciństwa uczy się nas filtrować emocje, tłumić instynkty, odrzucać te części nas samych, które nie pasują do przyjętego wzorca. Jesteśmy nagradzani za konformizm, za uprzejmość, za powściągliwość i tak cień rośnie w ciszy, ukryty pod warstwami wyuczonej przyzwoitości. A jednak nigdy tak naprawdę nie znika. Czeka, znajdując wyraz w najbardziej podstępnych formach. Ujawnia się w człowieku, który poświęca się altruizmowi, ale wewnętrznie kipi urazą do ludzi, którym pomaga. Ujawnia się w kobiecie, która szczyci się swoją dobrocią, a potajemnie czerpie przyjemność z niszczenia innych pod pozorem troski. Ujawnia się w pozornie idealnym obywatelu, który przestrzega każdej zasady, tylko po to, by dręczyły go brutalne sny, niewytłumaczalne lęki i uporczywe poczucie, że coś w nim pozostaje niespełnione. Ignorowanie cienia to życie w rozdarciu. Świadomy umysł wierzy w jedno, ale nieświadomość szepcze co innego. Napięcie między tymi dwiema rzeczywistościami tworzy cierpienie, niewidzialną wojnę, która objawia się jako autosabotaż, lęk, depresja lub powolne, pełzające poczucie niezadowolenia z życia.
Wielu próbuje utopić to cierpienie w rozrywkach, w używkach, w kompulsywnych zachowaniach, które oferują chwilową ulgę, ale nigdy lekarstwa. Inni projektują swój wewnętrzny konflikt na zewnątrz, obwiniając świat za swoją niedolę, widząc wrogów tam, gdzie ich nie ma. Ale ci, którzy odważą się zwrócić do wewnątrz, odkryją, że cień nie jest wrogiem, którego się obawiali. Jest tą częścią nich samych, którą dawno temu porzucili. Jest pasją, którą stłumili na rzecz pozorów kontroli. Jest ambicją, której zaprzeczyli, by nie wydać się aroganckimi. Jest surową, niefiltrowaną mocą, którą zakopali, ponieważ powiedziano im, że jest niebezpieczna. I jest niebezpieczna. Niebezpieczna dla iluzji, które utrzymują człowieka w słabości. Niebezpieczna dla fałszywego ja, które maskuje jego prawdziwą naturę. W momencie, gdy zaczyna się integrować cień, rozpoczyna się transformacja. Strach zamienia się w siłę, wahanie w przekonanie. Rozbita jaźń zaczyna się jednoczyć. Jednak integracja nie jest ćwiczeniem intelektualnym. Nie można po prostu przeczytać o cieniu i ogłosić panowanie nad nim. Trzeba się z nim skonfrontować bezpośrednio, doświadczyć go trzewnie. Trzeba go wyciągnąć z głębin, zbadać w świetle i wreszcie objąć. Tylko wtedy człowiek przestaje być rządzony przez nieświadome siły. Tylko wtedy zaczyna władać mocą, która zawsze była jego. Im głębiej zapuszczamy się w psychikę, tym jaśniejsze się to staje. Represja nigdy nie jest rozwiązaniem. Jest jedynie odroczeniem. To, co pogrzebane, nie gnije. Ropieje. Im bardziej człowiek tłumi swój cień, tym bardziej podstępne stają się jego manifestacje, a nic nie jest bardziej zwodnicze niż iluzja kontroli. Człowiek, który szczyci się swoją niezachwianą dyscypliną, który tłumi każdy impuls, może wierzyć, że opanował samego siebie, ale w rzeczywistości jedynie uwięził część swojej istoty. Jego gniew, jego pragnienia, jego dzika i nieokiełznana natura, te rzeczy nie znikają, ukrywają się w zakamarkach jego umysłu, czekając na chwilę słabości, na moment, gdy jego idealna fasada pęka. A kiedy to następuje, otwierają się wrota tamy. Wybuch, który następuje, nie jest proporcjonalny, jest katastrofalny. W ten sposób upada tak wielu pozornie prawych ludzi. Kapłan, który głosi czystość, zostaje przyłapany na potajemnych występkach. Polityk, który mówi o moralności, zostaje uwikłany w korupcję. Człowiek, który chwali się lojalnością, zostaje pochłonięty przez zakazane pokusy. Nigdy nie zdradza ich świadome ja.
To cień domaga się uznania w jedyny sposób, jaki mu pozostał. Ale te erupcje to tylko skrajne przypadki. U większości cień wyraża się w mniejszych, cichszych formach. Autosabotażu, niezdecydowaniu, niewyjaśnionym lęku. Artysta, który odmawia tworzenia z obawy przed niedoskonałością. Kochanek, który niszczy każdy związek, zanim ten na dobre się rozpocznie. Jednostka, która tkwi w przeciętności, niezdolna do wyrwania się, a jednak niepewna dlaczego. To jest prawdziwy koszt ignorowania cienia. On nie tylko nawiedza, on krępuje, sprawia, że człowiek nigdy w pełni nie realizuje swojego potencjału, nigdy nie wkracza w pełnię swojej istoty. Pozostaje na wpół przebudzony, na wpół żywy, wiecznie dręczony poczuciem, że czegoś brakuje, a jednak niezdolny tego nazwać. Jedyną drogą naprzód jest konfrontacja. Zwrócenie się ku ciemności zamiast uciekania od niej. Zadanie trudnych pytań. Czego naprawdę pragnę? Do czego naprawdę jestem zdolny? Co porzuciłem, aby być akceptowanym? Odpowiedzi nie zawsze są wygodne, ale są konieczne, ponieważ cień to nie tylko suma wypartej ciemności. To także klucz do największej siły. W nim kryje się kreatywność, pasja, odporność, ogień, który został zgaszony w imię posłuszeństwa. Zintegrowanie cienia nie oznacza stawania się potworem, oznacza stanie się całością, odzyskanie tego, co zostało utracone, wzięcie surowej, nieokiełznanej energii, czającej się pod powierzchnią i wykucie z niej czegoś nie do powstrzymania. Ale niewielu pójdzie tą drogą. Większość będzie nadal tłumić, ignorować, oszukiwać się, wierząc, że ich starannie skonstruowane maski wystarczą i przez jakiś czas może im się to udawać. Ale na końcu cień zawsze znajduje sposób, by dać o sobie znać. Pytanie tylko, czy zostanie uznany dobrowolnie, czy też wybuchnie, gdy najmniej się tego spodziewamy, rozbijając iluzję kontroli w najbardziej brutalny możliwy sposób. Jest powód, dla którego tak wielu boi się głębin własnej psychiki. Zwrócenie się do wewnątrz grozi zobaczeniem czegoś, czego nie chcą uznać, a jednak to, co ignorowane, zyskuje na sile. Im bardziej człowiek się opiera, tym mocniej cień pociąga za sznurki zza kurtyny. On nie znika, on czeka. Każdy człowiek, który tłumi swój gniew, przekonuje samego siebie, że jest cnotliwy, że pokonał swoje niższe instynkty. Ale to kłamstwo. Gniew nie rozpuszcza się, on mutuje, przekształca się w pasywną agresję, w użalanie się nad sobą, w nieświadome przyciąganie sytuacji, które nieuchronnie go sprowokują.
Znajduje się w związkach, które go frustrują, w pracy, która go umniejsza, we wzorcach zachowań, które zapewniają, że jego uraza nigdy nie przestaje rosnąć, aż pewnego dnia wybucha, nie jako kontrolowana ekspresja, ale jako wulkaniczna siła, niszcząc wszystko na swojej drodze. Wybuch wydaje się obcy, jakby nie należał do niego. Mówi sobie, to nie byłem ja, ale to był on. To była ta część niego, której odmawiał uznania, ta, którą wierzył, że pokonał. Ale gniew to tylko jedna z form wypartego cienia. Pożądanie również, gdy jest negowane, nie znika ot tak. Ropieje w nieświadomości, wykrzywiając się w coś mroczniejszego. To nie przypadek, że najbardziej purytańskie jednostki tak często skrywają najbardziej zdeprawowane sekrety. Cień nie dba o społeczne maski. Domaga się jedynie, by go dostrzeżono, a gdy jest ignorowany, wdziera się do świadomości poprzez sny, fantazje lub kompulsje, które zdają się pojawiać znikąd. Odrzucenie swoich pragnień oznacza uczynienie ich potężniejszymi. Odrzucenie swoich wad oznacza pozwolenie im na kontrolę z mroku, a jednak właśnie do tego zachęca społeczeństwo. Udawaj, że jesteś dobry, udawaj, że jesteś prawy, udawaj, że jesteś kimś innym niż jesteś. Ale żaden człowiek nie może wiecznie okłamywać własnej natury. Rozliczenie zawsze nadchodzi. Nie chodzi o to, by ślepo poddawać się cieniowi. To prowadzi do chaosu. Chodzi o to, by go zrozumieć, zintegrować, uczynić świadomym. Tylko wtedy jego energia może zostać przekształcona, jego potencjał okiełznany. Jung nie ostrzegał przed cieniem, ponieważ był zły. Ostrzegał przed nim, ponieważ to jego odrzucenie zamienia go w coś niebezpiecznego. Człowiek, który akceptuje własną zdolność do gniewu, jest mniej skłonny do utraty kontroli. Człowiek, który uznaje swoje pragnienia, jest mniej skłonny do bycia przez nie rządzonym. Człowiek, który rozumie własną ciemność, jest najmniej prawdopodobny, by stać się jej ofiarą, a jednak większość wybierze życie w ignorancji. Większość będzie nadal nosić swoje starannie skonstruowane maski, wierząc, że są bezpieczni. Człowiek, który zaprzecza własnej ciemności, nie ucieka od niej, po prostu zapewnia, że znajdzie ona wyraz w sposób, który wymyka się spod jego kontroli. To jest okrutna ironia represji. Im bardziej człowiek walczy z cieniem, tym przebieglej manipuluje on wydarzeniami spod powierzchni. Im bardziej nalega na swoją niewinność, swoją cnotę, swoją moralną wyższość, tym bardziej jego nieświadomość spiskuje, by udowodnić mu, że jest kłamcą. Spójrz na człowieka, który głosi pokorę, a nie znosi krytyki. Spójrz na kobietę, która twierdzi, że gardzi plotkami, a kwitnie dzięki cichej oszczerstwie. Spójrz na przywódcę, który przedstawia się jako orędownik sprawiedliwości, tylko po to, by paść ofiarą tej samej korupcji, którą kiedyś potępiał.
To nie są wypadki, to nieuchronności. Cień nie ma tolerancji dla hipokryzji. Ujrzy prawdę na światło dzienne w ten czy inny sposób, a kiedy to zrobi, nie będzie delikatny. Wtargnie do świadomości poprzez kryzys, poprzez upokorzenie, poprzez cierpienie. Rozbije starannie zbudowany wizerunek i odsłoni chaos pod spodem. Dlatego cień tak często spotyka się ze strachem, ponieważ skonfrontowanie się z nim to skonfrontowanie się z własnym samooszukiwaniem, a większość woli trzymać się kłamstwa, niż zmierzyć się z grozą własnych sprzeczności. Ale tłumienie cienia to życie na pół gwizdka, to egzystowanie w ciągłym stanie samokontroli, w przerażeniu przed tym, co mogłoby się wyłonić, gdyby opuścić gardę. To uśmiechanie się, kipiąc urazą, przytakiwanie, krzycząc wewnętrznie, odgrywanie prawości, potajemnie tęskniąc za transgresją. To nie jest cnota, to jest samouwięzienie, a jednak świat nagradza ten rodzaj samooszukiwania. Społeczeństwo woli człowieka, który udaje dobrego, od tego, który prawdziwie rozumie własną ciemność. Faworyzuje tych, którzy się dostosowują, którzy tłumią, którzy podtrzymują iluzję czystości. Ale iluzje zawsze pryskają, a kiedy to się dzieje, koszt jest o wiele większy, niż gdyby prawda została uznana od samego początku. Jung to rozumiał. Wiedział, że ignorowanie cienia nie czyni człowieka prawym, czyni go kruchym, czyni go podatnym na nieświadome impulsy, na nagłe wybuchy, na kompulsje, które zdają się pojawiać znikąd. Wiedział, że im bardziej ktoś zaprzecza własnej zdolności do ciemności, tym bardziej prawdopodobne jest, że będzie ją projektował na innych. Człowiek, który odmawia zobaczenia własnego zła, zawsze będzie szukał wroga, na którego może zrzucić swoje grzechy. Będzie widział demony w świecie, ponieważ odmawia zobaczenia ich w sobie. I tak jego życie staje się polem bitwy. Walczy z tymi samymi rzeczami, których potajemnie pragnie. Potępia te same grzechy, które potajemnie chciałby popełnić. Staje się stworzeniem sprzeczności, żywym ucieleśnieniem wojny między represją a rzeczywistością. I im bardziej walczy, tym mocniej cień zacieśnia swój uścisk. Ale co jeśli przestałby walczyć? Co jeśli zamiast zaprzeczać swojej ciemności, zwróciłby się, by stawić jej czoła? Co jeśli odważyłby się spojrzeć na własną zdolność do destrukcji i powiedział: tak, to też jestem ja? Co jeśli zamiast być rządzonym przez swój cień, nauczyłby się go opanowywać? To jest ścieżka, którą Jung przed nami nakreślił. Nie wyeliminowanie ciemności, ale jej integracja, nie dążenie do fałszywej czystości, ale akceptacja pełni, bo tylko człowiek, który obejmuje swój cień, może kiedykolwiek mieć nadzieję na wolność.